A zatem takim składem będziemy walczyli w rundzie wiosennej już nie tyle o awans do Ekstraklasy, co o mistrzostwo pierwszej ligi. Ze Śląskiem Wrocław mamy rachunki do wyrównania. Po 23 kolejkach mamy aż 19 punktów przewagi nad trzecią Odrą Opole, a zatem nie ukrywajmy, awans do Ekstraklasy mamy już w kieszeni. Pozostała walka o mistrzostwo pierwszej ligi. Nad drugim Śląskiem mamy 9 punktów przewagi, to również sporo, ale czy wystarczająco? O tym przekonamy się już w tym odcinku, a zatem nie ma czasu do stracenia. Zapinamy pasy, wszystkie łapy na pokład do góry. Startujemy. Po sprzedaży Angela Rodado w naszym zespole było kilku niezadowolonych zawodników na czele z naszym kapitanem Alanem Urygą, którzy domagali się wzmocnień na pozycji napastnika. Jak wiadomo, z wolnego transferu pozyskaliśmy Pablo Moreno i wygląda na to, że w drużynie nastroje się uspokoiły. Na co słychać u Rodado, który jak pamiętamy przeszedł do włoskiego Empoli. Jak na razie w rozgrywkach Serie B wystąpił dwa razy, raz z ławki rezerwowych, ale na listę strzelców się nie wpisał. W miejsce Rodado ściągnęliśmy Moreno, który również nie wpisał się na listę strzelców, ale jak na razie zagrał tylko raz, na dodatek wchodząc z ławki w tym koszmarnym meczu pucharowym ze Śląskiem. Porównywanie obu zawodników chyba nie ma większego sensu, bo to jednak nieco innego typu snajperzy. Rodado typowa dziewiątka, a Moreno bardziej boczny napastnik. Po sprzedaży Rodado nasze klubowe finanse uległy nieznacznej poprawie. W tym momencie bilans ogółem to 4 350 000 złotych. Piłkarzem miesiąca polskiej pierwszej ligi nasz Julius Erthaler. Tak tylko dla przypomnienia, wcześniej 3 razy z rzędu tą nagrodę zgarniał Rodado. No a co do Erthalera, Austriak faktycznie gra dobrze. Jak do tej pory na pierwszoligowych boiskach ma na swoim koncie 7 goli i 4 asysty. To, że nasz Kosa praktycznie co miesiąc zgarnia nagrodę dla najlepszego menedżera pierwszej ligi, to do tego zdążyliśmy się już przyzwyczaić. To jego już czwarte tego typu wyróżnienie. Ależ on się rozwija. Na początku swojej kariery w żadnym obszarze nie miał umiejętności na poziomie dobrym. A teraz? Prezes Jarek Królewski zadowolony, my wszyscy kibice również. A przed nami już derby Krakowa, oczywiście nie te, które wszystkich kibiców elektryzują najbardziej, a zatem z Cracovią, a z Wieczystą, która w przedsezonowych prognozach bukmacherskich typowana była jako pewniak do awansu. Tymczasem gra słabo i w tym momencie jest dopiero na miejscu 8. Gramy na naszym stadionie i co zrozumiałe, jesteśmy zdecydowanym faworytem. Najskuteczniejszym strzelcem Wieczystej jest ich doświadczony 34-letni napastnik z Portugalii Rafael Lopez. Ale równie istotnym zawodnikiem jest ich prawoskrzydłowy Szwajcar Petar Pusic. Okej, czas na przygotowania do tego meczu. Nasz styl taktyczny to gegenpress, mentalność pozytywna, formacja 4-3-3. No a kiedy jesteśmy bez piłki, to 4-1-4-1. Jak będzie wyglądać nasza wyjściowa jedenastka od strony personalnej? W bramce Biegański, dalej w obronie od lewej, pod nieobecność kontuzjowanego Krzyżanowskiego Mikulec, dalej Grujcić, Uryga, Leliwelt, przed nimi na defensywnym pomocniku Duda, dwójka środkowych pomocników Omić i Erthaler, na skrzydłach Starzyński i Kuziemka, a na ataku nasz ostatni nabytek Moreno. Jeszcze tylko garść poleceń dla drużyny, kiedy to jesteśmy przy piłce.
No i kiedy próbujemy ją odebrać. No i już jesteśmy na naszym stadionie, ależ pogoda wiecznie mrzawka, no tyle, że jest ciepło, 14 stopni. Naszą wyjściową jedenastkę doskonale znamy, czekamy, aż realizator zaprezentuje nam wieczystą, a ta w ustawieniu 4-2-3-1 ofensywne trio Lukas Piazon, Trąbka, Pusić, a na szpicy Lopez. Jeszcze sytuacja w tabeli, a w tej nasi dzisiejsi rywale na miejscu ósmym wciąż walczą o baraże. Duda przy piłce na lewo, Mikulec cofnął, Grujcic spokojnie, ponownie Mikulec, Duda, klepiemy tą piłkę, ale na razie nie mamy pomysłu, jak sforsować obronę rywali. Nasz kapitan Uryga ma sporo miejsca, stanął, rozgląda się, zagranie na prawe skrzydło, no może tędy, Leliwelt, ładnie w pole karne, Erthaler, Kuziemka strzela przepięknie, ależ czysta, piękna sytuacja. Dziewiąta minuta, wychodzimy na prowadzenie 1-0. Mamy rzut rożny, Kuziemka będzie wykonywał ten stały fragment gry, zaraz zobaczymy, jaki wariant wybierze. Nisko bita piłka, ale goście wybijają, utrzymujemy się jednak przy futbolówce, Duda w pole karne, Kuziemka płasko, a jest tutaj Moreno tam, gdzie być powinien. Z najbliższej odległości pakuje piłkę do bramki, to była formalność, a zatem 16 minuta 2-0. Pakuje piłkę do bramki, to była formalność, a zatem 16 minuta 2-0. Erthaler przy piłce w środkowej strefie boiska wycofał, Duda do tyłu, Grujcic przyspieszył, przekracza z piłką środkową linię, zagranie na lewo, Mikulec do przodu, Starzyński, seria zwodów, ale ten chłopak to ma ładnie tutaj urwał się obrońcom, ale zwolnił, zatrzymał się, wycofał Mikulec, powoli i cierpliwie konstruujemy ten atak, Mikulec jest dośrodkowanie, jest tutaj Kuziemka, trafił w słupek, ale pusta bramka i dobija to Moreno. Niesamowity jest jednak ten napastnik, 27 minuta, to już jest 3-0. Biegański rozpoczyna grę spod własnej bramki, daleki wykop w okolice środkowej linii, wywalczymy piłkę, tak jest. Erthaler na prawym skrzydle zwolnił, wycofał spokojnie, Leliwelt przy bocznej linii boiska, do przodu Kuziemka, dynamicznie, ładnie tutaj przyspieszył, jest w obrębie pola karnego, zbliża się, dograł, tutaj strzela piłka w bramce, ale to chyba powinien być gol samobójczy, a jednak jest zaliczony naszemu skrzydłowemu. 42 minuta, 4-0. Wieczysta wznawia grę wyrzutem piłki z autu, Trąbka, jest wysokie, głębokie dośrodkowanie w nasze pole karne, Lukas Piazon główkuje, no i chyba przelobował Biegańskiego, no co zrobił nasz golkiper, nie popisał się. 4-1. No i to jest koniec pierwszej połowy. Trochę szkoda tej głupio straconej bramki tuż przed przerwą, ale nie zmienia to faktu, że nasza dominacja w tym meczu jest niepodważalna. W drugiej odsłonie tego spotkania bramek już nie zobaczyliśmy, no a my ostatecznie wygrywamy z Wieczystą na naszym stadionie pewnie i wysoko 4-1. W Krakowie rządzi Wisła.
Używania jakichkolwiek środków pirotechnicznych na stadionie. Dziękuję.
Jeszcze pozostałe wyniki. Będąca na trzecim miejscu w tabeli Odra Opole zaledwie remisuje na własnym stadionie z GKS-em Tychy. Czwarta Polonia Warszawa również remisuje na wyjeździe z Ruchem Chorzów.
Ale Śląsk Wrocław wygrywa u siebie ze Zniczem Pruszków. A zatem po tej kolejce nasza przewaga nad trzecią Odrą Opole urosła do 21 punktów. Natomiast nad Śląskiem Wrocław wciąż utrzymujemy 9-punktową przewagę. Przed meczem byliśmy zdecydowanymi faworytami, ale jak wiadomo, derby lubią rządzić się swoimi prawami i różnie mogło być, ale było łatwo, nawet bardzo. A MVP tego spotkania z Wieczystą? Maciej Kuziemka. W tym momencie na swoim ligowym koncie ma 5 goli i aż 14 asyst. Średnia ocena 7,43. Nasz młodziutki skrzydłowy jest niezwykle utalentowany, cały czas dynamicznie się rozwija, to nasze żywe srebro. Dlatego nie dziwi, że wyciągają po niego łapy Lech, Legia i Widzew. Sam Kuziemka jest niezadowolony, co więcej, jest zdecydowanym wrogiem naszego Kosy i zapewne chciałby odejść z klubu, ale my tak łatwo go nie oddamy. Przechodzimy do naszego kolejnego ligowego spotkania, a jest nim wyjazdowy mecz z Górnikiem Łęczna. To zespół co najwyżej przeciętny, który w tym momencie jest dopiero na odległym miejscu 15, no i cały czas broni się przed spadkiem. Co oczywiste, faworytami w tym meczu jesteśmy my. Co ciekawe, najlepszym strzelcem zespołu z Łęcznej, mającym 6 goli w 14 pierwszoligowych występach, jest zaledwie 17-letni napastnik Kacper Stanowski. Nazwisko jakby znane. W porównaniu do naszego ostatniego derbowego meczu z Wieczystą w naszej wyjściowej jedenastce mamy dwie zmiany personalne. Na defensywnym pomocniku Dudę zastąpi Kutwa, a na lewym skrzydle w miejsce Starzyńskiego. Tym razem od pierwszej minuty zobaczymy Delimę. Wygrywamy z Górnikiem Łęczna na wyjeździe 2-0 po golach Moreno i Erthalera. Nasza przewaga była bezdyskusyjna, a zwycięstwo zasłużone. W pozostałych meczach Odra Opole przegrała na wyjeździe ze Stalą Rzeszów. Tymczasem Wieczysta Kraków ponownie została zdemolowana na własnym stadionie przez Miedź Legnica. No i Polonia Warszawa uporała się u siebie ze swoją imienniczką z Bytomia i to właśnie czarne koszule po 25. kolejce są na miejscu trzecim. My po zwycięstwie w Łęcznej w tej kolejce czekamy jeszcze na odpowiedź Śląska Wrocław. No a najlepszym zawodnikiem tego wyjazdowego meczu z Górnikiem Julius Erthaler. Austriak do swoich statystyk w tym sezonie ligowym dołożył 8. gola, a oprócz tego ma jeszcze 5 asyst. Czekaliśmy na odpowiedź Śląska, no i jest. Śląsk wygrywa na wyjeździe z Pogonią Siedlce. A zatem w tabeli wciąż utrzymujemy 9-punktową przewagę nad drużyną z Wrocławia. Naszym kolejnym rywalem Chrobry Głogów. To taki typowy zespół środka ligowej tabeli, który w tym momencie jest na miejscu 13. Gramy u siebie i naszym obowiązkiem jest zwycięstwo. W porównaniu do naszego ostatniego meczu z Górnikiem Łęczna w naszej wyjściowej jedenastce trzy zmiany personalne. Na lewą obronę powraca Krzyżanowski, na defensywnym pomocniku ponownie w miejsce Kutwy Duda, a na ataku tym razem damy szansę Boziciowi. W domowym meczu z Chrobrym Głogów mieliśmy wygrać, no i wygrywamy 3-1 po golach Bozicia już z piątej minuty spotkania, Starzyńskiego i samobójczym trafieniu jednego z zawodników z Głogowa. Tymczasem Śląsk Wrocław w identycznym stosunku bramkowym jak zrobiliśmy to my, rozbija na własnym stadionie Wieczystą Kraków. Po 26. kolejce nasza przewaga nad Śląskiem wciąż jest taka sama, natomiast na miejsce trzecie kosztem Polonii Warszawa wskoczyła Odra Opole. A przed nami już kolejne ligowe spotkanie, tym razem wybieramy się do Łodzi na starcie z tamtejszym ŁKS-em. Jak wiadomo, łódzki klub sportowy ma aspiracje szybkiego powrotu do Ekstraklasy, jednak na razie w tabeli pierwszej ligi jest dopiero na miejscu siódmym i walczy o baraże. Tymczasem my z niecierpliwością czekamy, czy już teraz, po tej kolejce będziemy się cieszyć z awansu, czy też może świętowanie będziemy musieli odłożyć. Najlepszym snajperem ŁKS-u z 13 golami na pierwszoligowych boiskach jest ich napastnik Mateusz nomen omen Lewandowski. W naszej wyjściowej jedenastce w stosunku do meczu z Chrobrym Głogów mamy kilka korekt personalnych. Na środku pomocy Omicia zastąpi przesunięty do przodu Duda, z kolei jego na pozycji defensywnego pomocnika zastąpi Kutwa. Na lewym skrzydle od pierwszej minuty tym razem damy szansę Starzyńskiemu. No i na ataku Moreno zamiast Bozicia. Mecz z ŁKS-em w Łodzi od samego początku nie wydawał się być łatwy i takim nie był, bo przegrywamy 0-2 po dwóch golach, jakżeby inaczej, Lewandowskiego. A zatem to nasza druga ligowa porażka w tym sezonie. A tymczasem Śląsk Wrocław demoluje na wyjeździe Górnika Łęczną i tym samym zmniejsza swoją stratę do nas do 6 punktów. My natomiast po tej porażce z ŁKS-em nasze świętowanie awansu musimy odłożyć przynajmniej o jedną kolejkę. Jakże doniosła chwila, coroczny nabór kandydatów na juniorów czeka na ocenę. Jak się okazuje, wśród tych 16 chłopców jest jeden elitarnym talentem. A jak jest w rzeczywistości? No cóż, sprawdźmy tych najbardziej perspektywicznych. Napastnik Rafał Łopatka, bardzo fajny mental, wykańczanie akcji, ale fizycznie nie dojeżdża. Lewy obrońca Aziz Ismatulajew, to Polak, jakby się ktoś pytał, fizycznie wygląda dobrze, gorzej zresztą. Napastnik Przemysław Olejarka wygląda naprawdę ciekawie, no trochę brakuje mu szybkości czy zwinności, ale jest w nim potencjał. No i środkowy obrońca Adam Dzierbicki, niestety siły brak, ale już pozostałe parametry całkiem przyzwoite, no i ten charakter dosyć profesjonalny. Wkraczamy w decydującą fazę sezonu, a tymczasem Marko Bozić doznał kontuzji, niezdolny do gry do 3 tygodni.
Od razu do fizjoterapeuty marsz. Kiedy w naszym zespole był jeszcze Rodado, Bozić był numerem 2. Teraz przyszedł Moreno, no i Austriak znowu musi walczyć o wyjściową jedenastkę. Ale nie w najbliższych 3 tygodniach. Prezes Jarek Królewski twierdzi, że finanse klubu są w całkiem niezłej kondycji. No tyle tylko, że w tym momencie bilans ogółem wynosi niecałe 3 400 000 złotych, a zatem jest o okrągły milion mniejszy od tego sprzed miesiąca. A przed nami już następny mecz. Tym razem na naszym stadionie podejmować będziemy Polonię Warszawa, która w tym sezonie, a przynajmniej w ostatnich kolejkach, w tabeli kręci się między miejscami 3 i 4 i tym samym celuje w baraże o Ekstraklasę. Jak wiadomo, w naszym ostatnim meczu z ŁKS-em nie zdołaliśmy przypieczętować naszego awansu. Może zatem tą przysłowiową kropkę nad i postawimy w meczu z Polonią. Najlepszym napastnikiem czarnych koszul z 11 golami na koncie jest Aleksander Buksa, nasz wychowanek, który niegdyś dla kariery i pieniędzy z Wisełki uciekł. W porównaniu do meczu z ŁKS-em w naszej wyjściowej jedenastce znowu kilka zmian personalnych. Duda powraca na pozycję defensywnego pomocnika, na środek pomocy powraca Omić, a na lewym skrzydle ponownie od pierwszej minuty w miejsce Starzyńskiego zobaczymy Delimę. No i już jesteśmy w szatni naszego stadionu imienia Henryka Reymana. Czas wyjść na boisko i przypieczętować nasz awans do Ekstraklasy. Nasza formacja jest nam doskonale znana. Czekamy na ustawienie drużyny gości. Polonia 4-2-3-1, ofensywne trio Ilkay Durmus, Skrab Paradowskiej na szpicy Buksa. No i jeszcze sytuacja w tabeli. W tej nasi dzisiejsi rywale na miejscu czwartym. Drapiński przy piłce w środku boiska do przodu. Andrew Gnase, Skrab prostopadle w pole karne Buksa, ależ mocne uderzenie. Biegański właściwie tylko odprowadził piłkę wzrokiem, a my już w trzeciej minucie przegrywamy. No po prostu pięknie. Gnase przy piłce, zagranie na prawe skrzydło, Brasido rozgląda się, ależ tu posłał podanie do rozpędzonego Paradowskiego. Ten jest z boku naszego pola karnego, ale zwolnił, wycofał Brasido, Andrew wymieniają podania. Gnase, ależ uderzenie, co za strzał, taki opadający liść z ponad 20 metrów. Biegański absolutnie bezradny, kapitulujemy w 18 minucie 0-2. Co się dzieje z tym zespołem, to naprawdę trudno powiedzieć. No wyglądamy jak dzieci zagubione we mgle. 0-2. Czy jesteśmy w stanie tu jeszcze nawiązać rywalizację z Polonią? No próbujemy. Tym razem prawym skrzydłem Leliwelt, ładne zagranie w pole karne, jest Erthaler, ostry kąt strzela płasko po długim słupku, a więc jest 26 minuta, mamy kontakt 1-2. Mamy rzut wolny, ale to jest daleko, jakieś 30 metrów do piłki podchodzi Duda, strzela i trafia w poprzeczkę, no nie. No i to jest koniec pierwszej połowy, przegrywamy, ale tylko jednym golem, a zatem wciąż jeszcze można odwrócić losy tego meczu, trzeba tylko wziąć się w garść. Jeszcze w przerwie słabego Kuziemkę na prawym skrzydle zmieni Starzyński. Leliwelt wznawia grę wrzutem piłki z autu, daleko do przodu, Duda główkuje, Moreno ładnie ją zgasił, strzelił, ależ trafi w słupek, no to jest niewiarygodne, no. Zawodnicy Polonii rozpoczynają grę z piłki stojącej, no i ruszają do konstruowania swojego kolejnego ataku, tym razem lewym skrzydłem.
Skrap przy piłce osaczony przez naszych zawodników, ale nie napotyka na żaden opór z ich strony. Przedziera się, strzela mocno pod poprzeczkę, Biegański bez szans. Co tu się dzisiaj wyprawia? Chłop leci, a my jesteśmy kompletnie pasywni i patrzymy. 72 minuta, zdejmujemy z boiska wściekłego Omicia, w jego miejsce na środek pomocy Szywacz. Gnasę przy piłce cofnął Drapiński na lewą stronę i tak poloniści sobie klepią tą piłkę, a my patrzymy. No, Moreno wrócił się, odzyskał futbolówkę, a więc ruszamy. Starzyński dynamicznie w pole karne, ostry kąt strzela, ale nic z tego nie ma. Mamy rzut rożny, Duda jest wysokie dośrodkowanie na długi słupek, ale Kuchta to wybija. Starzyński zbiera piłkę, strzela zza pola karnego, piłka jeszcze gdzieś tam rykoszetuje, ale ostatecznie znalazła drogę do bramki. 87 minuta, 2-3, ale czy nie jest już za późno? Koniec, nie zdołaliśmy już odwrócić losów tego meczu i pomimo, że w statystykach byliśmy zespołem wyraźnie lepszym, no to ostatecznie przegrywamy z Polonią Warszawa na naszym stadionie 2-3. Dzisiejszego dnia mieliśmy pecha, strzelaliśmy po słupkach, poprzeczkach, tymczasem Polonia przy współczynniku XG zaledwie 0,75 strzeliła nam 3 bramki. No cóż, zdarzają się i takie mecze. Krótko mówiąc, to nasza druga porażka z rzędu i trzecia w ogóle w tym sezonie ligowym. W innych meczach Odra Opole wygrała u siebie z Wieczystą Kraków, tym samym Polonia Warszawa pomimo zwycięstwa nad nami w tabeli pozostaje na miejscu czwartym. A tymczasem rozpędzony Śląsk Wrocław nie zamierza się zatrzymywać, wygrywa na własnym stadionie z Chrobrym Głogów i tym samym w tabeli traci do nas już tylko 3 punkty. A zatem rozpieprzyliśmy całą naszą przewagę. W poprzedniej kolejce graliśmy z Polonią Warszawa, w tej zagramy z jej imienniczką z Bytomia. Polonia Bytom to zeszłoroczny beniaminek pierwszej ligi, który w tym sezonie spisuje się bardzo dobrze i w tym momencie jest na wysokim miejscu szóstym. Pomimo, że to mecz wyjazdowy, jesteśmy faworytami, ale po tych ostatnich dwóch wtopach z rzędu już niczego nie jesteśmy pewni. Napastnikiem drużyny z Bytomia, którego powinniśmy się obawiać, jest wypożyczony z Górnika Zabrze Grek Todoros Tsirigotis. Właśnie się rozpoczęła 29. kolejka i od razu na dzień dobry Śląsk w niesamowitym gazie wygrywa wszystko i wszędzie jak leci. Tym razem pokonał na wyjeździe ŁKS. Odra Opole zaliczyła potknięcie i przegrała na wyjeździe z Górnikiem Łęczna. Wykorzystała to Polonia Warszawa, deklasując na własnym stadionie Miedź Legnica, awansowała na trzecie miejsce. Aż trudno w to uwierzyć, mieliśmy taką przewagę i tak łatwo ją roztrwoniliśmy. W tym momencie Śląsk ma tyle samo punktów co my i można powiedzieć, że przed meczem z Polonią Bytom jesteśmy na musiku. Musimy sięgnąć po punkty, najlepiej 3 i ponownie odskoczyć od drużyny z Wrocławia. Stare, mądre, ludowe porzekadło mówi, że zwycięskiego składu się nie zmienia. My wprowadzimy nowe, że nie zmienia się składu przegranego i zagramy dokładnie tą samą wyjściową jedenastką, co w meczu z Polonią Warszawa. Wszyscy ci piłkarze będą mieli szansę się zrehabilitować.
Można powiedzieć, że odetchnęliśmy z ulgą, pomimo że w tym meczu do przerwy utrzymywał się bezbramkowy remis, między innymi zmarnowaliśmy rzut karny przestrzelony przez Kuziemkę, to ostatecznie wygrywamy z Polonią Bytom na wyjeździe 2-0 po golach Delimy i Pablo Moreno. Z Bytomia powracamy z kompletem punktów, tym samym w końcu przypieczętowujemy nasz awans. Zarząd się raduje, kibice oczywiście również. No a my wszyscy już myślami jesteśmy w przyszłym sezonie w Ekstraklasie. Prezes Jarek Królewski już teraz ustala wyjściowe budżety na ten nadchodzący sezon w Ekstraklasie. Na wynagrodzenia będziemy mieli do dyspozycji 1 660 000 złotych miesięcznie, zaś na transfery, uwaga, nieco ponad 14 milionów. A zatem jest kasa, będą transfery, będą wzmocnienia. To historyczny moment. Wisła Kraków po kilku latach niebytu powraca tam, gdzie jest jej miejsce, do elity, na najwyższy szczebel rozgrywkowy w Polsce. A w tym sezonie na zapleczu Ekstraklasy pozostała już tylko jedna niewiadoma. Kto ostatecznie sięgnie po mistrzostwo pierwszej ligi? Nasza Wisełka czy Śląsk Wrocław? My awansowaliśmy do Ekstraklasy, a tymczasem reprezentacja Polski awansowała na Mistrzostwa Świata po barażach, w których to wyeliminowała kolejno Ukrainę i Węgry. Na mundialu znalazła się w grupie E, w której to zmierzy się kolejno z Wybrzeżem Kości Słoniowej, Iranem i Argentyną. Ale my w tym sezonie mamy jeszcze coś do zrobienia. Czy ostatecznie sięgniemy po mistrzostwo pierwszej ligi? Do końca pozostało już tylko 5 kolejek. Nad Śląskiem Wrocław mamy zaledwie 3 punkty przewagi, a zatem jak będzie? O tym przekonamy się już w kolejnym odcinku, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Na koniec nie zapomnijcie pozostawić łapy w górę i komentarza. To by było na tyle. Pozdro, dozo, hej!